Inwestowanie pasywne zdobywa coraz, coraz większą popularność. Problem w tym, że świat E T F-ów jest tak ogromny, oferta produktowa w biurach maklerskich tak rozbudowana, że w sumie nie wiadomo, od czego zacząć. No właśnie, od czego zacząć inwestowanie, jakie E T F-y wybierać, na co zwracać uwagę przy wyborze, co się sprzedaje w biurach maklerskich. O tym porozmawiam z Robertem Sochackim, prezesem Beta Securities, jedynym jak na razie polskim dostawcą E T F-ów. Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, nasz tytuł naszej rozmowy dzisiejszej to um, co się sprzeda-, E T F-y, co się sprzedaje w biurach maklerskich. No ale zanim przejdziemy do tej listy najpopularniejszych funduszy E T F, powiedzmy, co to są w ogóle te E T F-y i dlaczego warto o nich dziś rozmawiać.
Fundusze E T F to skrót od angielskich słów Exchange Traded Funds, czyli fundusze, które można kupić i sprzedać na giełdzie, tak jak akcje. Czyli jest to połączenie cech funduszu inwestycyjnego, które myślę większość Polaków kojarzy, z rynkiem giełdowym, czyli z możliwością codziennego w trakcie sesji kupowania i sprzedawania i rozliczania zysków i strat wspólnie z zyskami i stratami z innych instrumentów giełdowych. Więc w moim odczuciu jest to połączenie najlepszych cech rynku giełdowego, czyli takiej codziennego dostępu, płynności, przejrzystości z rynkiem funduszy, czyli z dywersyfikacją, z możliwością zainwestowania w stosunkowo duże portfele małymi kwotami. Czyli jak, nawet jak się ma sto złotych, to można kupić fundusz, który ma po kawałeczku akcji z dwudziestu największych spółek w Polsce albo, albo czterdziestu średnich czy osiemdziesięciu najmniejszych.
Mierzony wartością aktywów rynek globalny, rynek E T F-ów, to są dane za Tracking Insight. Na koniec ubiegłego roku wart był jedenaście bilionów dolarów. W Polsce to jest wciąż raczkujący rynek, ale zdobywający coraz większą popularność, a przynajmniej dużo się o tych E T F-ach dzisiaj mówi. Zebraliśmy dane z pięciu biur maklerskich, zdaje się największych graczy, jeżeli chodzi o dystrybucję E T F-ów w Polsce. Pokażemy teraz na grafice dziesięć najpopularniejszych E T F-ów w biurach maklerskich. Jest to popularność mierzona aktywami.
O, właśnie, mamy tutaj listę najpopularniejszych E T F-ów w biurach maklerskich. Popularność mierzona aktywami, a zestawienie obejmuje te fundusze, które najczęściej pojawiały się w tak zwanym top dziesięć u danego brokera. No i szybki rzut oka. Mamy tutaj sporą reprezentację indeksów globalnych. Mamy tutaj również akcje amerykańskie, rynki wschodzące. Tutaj jest też WIG dwadzieścia, czyli którego dostawcą jest właśnie Beta. Mamy złoto fizyczne i co ciekawe też dość wysoko E T F na amerykańskie obligacje dwudziestoletnie. Co pan sądzi o tym zestawieniu?
No, trudno dyskutować o faktach, jakby no tak jest po prostu, ale to pokazuje moim zdaniem dwie rzeczy. Po pierwsze, E T F-y w Polsce są obecne, bez względu na to, jak dużo jest emitentów E T F-ów w Polsce, czyli jest jeden, jak dużo jest notowanych E T F-ów w Polsce, to jest jedenaście, to dostęp do E T F-ów poprzez biura maklerskie jest i polscy inwestorzy inwestują w E T F-y, no nie te notowane na rynku polskim w większości, ale używają tego instrumentu. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że widać tutaj jednym z E T F-ów, które są popularne, jest nasz E T F, czyli te, te, te instrumenty notowane na giełdzie w Warszawie też są jakoś tam zauważane przez inwestorów i to cieszy. <clears throat> My oczywiście na co dzień jakby bardziej patrzymy na to nasze podwórko, bo też łatwiej jest przeanalizować, co się dzieje na, na, na warszawskiej giełdzie. Transakcje na rynku globalnym i E T F-y kupowane poprzez biura maklerskie, no to jest rynek mniej przejrzysty, to znaczy trzeba zapytać właśnie domów maklerskich, jak inwestują inwestorzy. Takich zestawień oficjalnych nie ma, więc no, widać, że tak, po pierwsze inwestorzy używają tych instrumentów, po drugie warszawska giełda też tu jest jakoś obecna. No i myślę, że teraz się jakby wyjaśni wkrótce, mam nadzieję, czy, czy Polska będzie jakimś takim istotnym też komponentem tych inwestycji, czy warszawska giełda zaproponuje coś, co, czy emitenci właściwie zaproponują coś, co inwestorzy będą używać, w co będą inwestować, czy też raczej będzie dominował, tak jak do tej pory, ten rynek instrumentów międzynarodowych.
Mhm. Mam tutaj listę zestawienia dziesięciu najpopularniejszych, ale przejdźmy sobie jeszcze do drugiej grafiki. Tutaj mamy um, Również E T F-y, które znajdowały się w top dziesięć u danego brokera, ale pojedynczo występowały. I tutaj też mamy dwa E T F-y od Bety na WIG czterdzieści i WIG dwadzieścia lewarowane, czyli tak zwany E T F z dźwignią finansową. Mówię, du- duża reprezentacja, bo dotychczas E T F-y były raczej kojarzone z inwestowaniem w akcje. Mamy tutaj sporą reprezentację jednak E T F-ów obligacyjnych. O czym to świadczy? Że klienci mają coraz większą świadomość, że można również pasywnie na rynku obligacji inwestować.
No, przede wszystkim jak się patrzy na to, jak inwestują Polacy, to popularność obligacji w ogóle jest no, oczywista, tak? To znaczy to jest chyba pewnie z dziewięćdziesiąt procent napływów to jest do funduszy obligacyjnych, więc no, lubimy obligacje, to jest na pewno, więc w E T F-ach również obligacje się znajdują. Cieszy to, że akcje są kupowane, bo na, w, jeżeli chodzi o fundusze inwestycyjne, to, to te napływy do funduszy inwestycyjnych akcyjnych no, są, bym powiedział, mało spektakularne, żeby takiego eufemizmu użyć. Więc, więc to cieszy, że, że ci inwestorzy, którzy inwestują w E T F-y, po pierwsze inwestują w te akcje, że obligacje też są obecne, no to nie dziwi, jeżeli chodzi o polski rynek, bo, bo to jest numer jeden jakby akty-, klasa aktywów. No i te tematyczne jeszcze też są, no bo to są też commodities, prawda? Tam uran jest, złoto, więc, więc to są nie tylko takie akcyjne, tematyczne, ale też są takie po prostu towa-, towary, co, co też, co też jakąś tam popularnością się cieszy, więc no wydaje mi się, że, że to, no, używamy ich normalnie, tylko skala jeszcze nie ta, to znaczy myślę, że powinno być po prostu, po, po, powinny być dużo większe kwoty zainwestowane, a, a sam miks jest jak najbardziej w porządku.
Mhm. O tym jeszcze porozmawiamy, co zrobić, żeby te E T F-y, jak rozumiem, weszły pod strzechy, bo chyba do tego chcielibyśmy dążyć. Ale na początek, jestem klientem początkującym. Od czego zacząć inwestowanie w E T F-y? Czy są jakieś E T F-y, które byłyby idealne, uniwersalne dla każdego inwestora, a zwłaszcza dla takiego, który dopiero zaczyna tę przygodę z inwestowaniem?
Oczywiście kusi mnie jako dostawcę E T F-ów powiedzieć, że trzeba inwestować w E T F-y na początku od razu i wszystko jedno, co się kupi niemal. Natomiast prawda jest taka, że powinniśmy zacząć od tego, żeby sobie zadać pytanie, po co inwestuję, kim ja jestem w ogóle, to znaczy jaka jest moja skłonność do ryzyka na przykład, Jaki jest mój horyzont inwestycyjny, czyli czy ja, nie wiem, mam dzieci nastoletnie i potrzebuję za kilka lat pieniędzy na to, żeby zapłacić za studia albo za, za właśnie utrzymanie na studiach, czy ja potrzebuję pieniędzy, mam lat właśnie, nie wiem, trzydzieści czy czterdzieści i potrzebuję pieniędzy na emeryturę. Myślę o tym, żeby oszczędzać na emeryturę i to jest perspektywa kilkudziesięcioletnia. Czy mam jakieś nadwyżki chwilowe i potrzebuję po prostu zainwestować, żeby nie tracić na inflacji chociażby i, i raczej chodzi mi o płynność, bezpieczeństwo, żeby nie stracić tych pieniędzy i nie jestem w stanie zaakceptować jakichś poważniejszych wahań wartości tej, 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 tej mojej inwestycji. Więc najpierw trzeba zadać sobie trzeba zadać bardzo podstawowe pytania. Dopiero jak zadamy sobie te pytania, to będziemy w stanie powiedzieć w ogóle, jakie klasy aktywów nas interesują. To znaczy, czy akcje to jest ta, ta właściwa klasa aktywów, czy może obligacje. Czy jestem w stanie jakiś część portfela też w jakieś bardziej ryzykowne ewentualnie klasy aktywów przeznaczyć. Także te pytania najpierw trzeba sobie zadać o klasy aktywów i dopiero wtedy, jak już dojdę do klas aktywów, wtedy trzeba zapytać, zadać sobie pytanie, jakie, bo w, w ramach klasy aktywów, jak, takiej jak akcje, no jeszcze można bardzo dużo jakby podziałów zrobić, można zejść znacznie głębiej, można pójść w kierunki geograficzne albo, albo właśnie czy tematycznie, czy, czy, czy po prostu zdywersyfikowany duży portfel globalny właśnie, czy może Polska, czy może małe spółki, czy większe, czy może właśnie tak jak tutaj spółki spółek, spółki kopalni złota, czy, czy technologiczne, prawda?
No to w takim razie zapytam o parametry. Na co zwracać uwagę przy wyborze E T F-u? Czy ma znaczenie nazwa dostawcy? Czy mają znaczenie wartość aktywów, koszty, jak wiemy?
Tak.
Na co zwracać uwagę?
No więc jest kilka rzeczy, na które warto zwracać uwagę. No, czy istotne, z pewnością istotne jest, jakie koszty są związane z inwestowaniem. Natomiast większość E T F-ów ma zbliżone, jeżeli są jest porównywalne na przykład, jeżeli mamy E T F na S and P pięćset, to większość dostawców będzie miała zbliżone koszty. Jeżeli ktoś ma znacząco wyższe koszty i nie oferuje nic, co by odróżniało od, od innych, no to po prostu nie będzie zbierał aktywów, więc, więc no, jeżeli mamy podobne obszary, to, to, to te koszty będą zbliżone. Historia E T F-a też ma znaczenie, to znaczy to, jak długo on jest na rynku, ma znaczenie. Wtedy może, wtedy może pokazać historię jakby jakości odzwierciedlenia indeksu.
Dlaczego?
No, Rolą E T F-ów jest naśladowanie indeksu. Im lepiej naśladuje indeks, tym lepszy to jest E T F, a nie tym lepszy jest, im wyższy zwrot nam przyniesie, bo zwrot nam przynosi indeks, a cechą, która odróżniać może te E T F-y, jest to, jak dobrze replikują indeks. I to jest istotne. Więc na pewno jeżeli mamy historię, widzimy, jak dobrze sobie radzi indeks, jak sobie radzi dobrze E T F z replikacją indeksu, to to nam daje więcej informacji niż, niż zupełnie świeży instrument. Oczywiście aktywa też mają znaczenie, przy czym często jest mylony obrót, jaki jest na instrumencie, z jego płynnością. Płynność E T F-a wynika bezpośrednio z płynności rynku, który naśladuje. Czyli jeżeli mamy E T F-a na WIG dwadzieścia, no to, to to jest instrument płynny bez względu na to, czy obróciło się go sto tysięcy w ciągu dnia, czy dziesięć milionów w ciągu dnia. Bo płynność wynika bezpośrednio z tego, jak dużo, jak dużo transakcji, jak duże transakcje mogę zawrzeć na rynku kasowym, będąc market makerem. Więc płynność ma znaczenie, ale ona jest w dużej mierze wypadkową czy pochodną płynności indeksu, który naśladuje. S WIG będzie zawsze mniej płynnym indeksem niż WIG dwadzieścia, bo sam, znaczy E T F na WIG dwadzieścia będzie dużo bardziej płynny niż na S WIG, dlatego że na rynku kasowym akcje WIG dwadzieścia są dużo bardziej płynne niż, niż te z rynku S WIG, z tych małych spółek.
A sposób replikacji indeksu, czy ma znaczenie, jeszcze raz może powiedzmy, E T F-y mogą replikować indeks, czyli zachowywać się tak jak ten indeks, na dwa sposoby. Na sposób fizyczny, czyli kupują bezpośrednio akcje, które wchodzą w skład danego indeksu, bądź syntetyczny, czyli przez instrumenty pochodne. Czy zawsze fizyczna, fizyczny sposób replikacji jest lepszy, czy być może w niektórych przy-, sytuacjach lepiej kupować E T F, który ten, ten indeks naśladuje w sposób syntetyczny?
Kiedyś się przyjęło mówić, że syntetyczna replikacja jest bardziej ryzykowna. Natomiast wydaje się, że to już odeszło w przeszłość i teraz jest raczej przekonanie takie, że są sytuacje, w których lepiej, lepsza jest replikacja syntetyczna i na przykład jeżeli podatkowo mamy korzyści z tego, że replikujemy jakiś indeks syntetycznie, czyli na przykład poprzez kontrakty futures czy poprzez swapy, a czasem lepsza jest replikacja fizyczna, dzięki czemu mamy po prostu w portfelu akcje spółek, które są w indeksie w takich proporcjach, w jakich są w indeksie.
Jakie to są?
Na przykład dla naszych E T F-ów plusem replikacji fizycznej jest to, że jeżeli ktoś kupi nasze E T F-y i ma je w portfelu i jak na przykład chciałby wyjść z inwestycji w, w E T F-a, ale pozostać w indeksie, to może umorzyć certyfikatu naszych E T F-ów za akcje, czyli dostanie po prostu akcje spółek z WIG-u dwadzieścia, S WIG-u czy M WIG-u w zamian za certyfikaty E T F-a, które, które umorzy. Więc no, poza tym przeważnie jednak te lokalne indeksy są replikowane fizycznie, a, a jeżeli przechodzimy na inne rynki obce, to, to
W Stanach Zjednoczonych. No, mieliśmy na liście tutaj najpopularniejszych E T F-ów również te na indeksy amerykańskie i tam zdaje się ze względów podatkowych lepiej chyba korzystać z E T F-ów syntetycznych.
jak się nie jest amerykańskim dostawcą, to tak. Znaczy my analizowaliśmy europejskie E T F-y na, na amerykańskie indeksy, no i zdecydowanie tracking difference, czyli różnica odwzorowania, różnica pomiędzy zwrotem z indeksu a zwrotem z E T F-a jest najmniejsza w przypadku E T F-ów, które mają syntetyczną replikację. My mamy w swoim E T F-ie na, na Nasdaq i na S and P pięćset również replikację syntetyczną za pomocą kontraktów futures. No i dzięki temu nie ma tematu w ogóle podatku od dywidend. Jakby dywidendy są zaszyte gdzieś tam w wycenie kontraktów futures, no ale nigdzie nie przepływa gotówka, nigdzie nie przepływają pieniądze, więc tego podatku w ogóle jakby nie ma tego tematu.
A już jak jesteśmy przy temacie dywidend, mamy jeszcze dwa rodzaje E T F-ów. Akumulujące i dystrybuujące. Które lepsze?
No, trudno powiedzieć, to znaczy dla każdego coś innego może być atrakcyjne. Gość wcześniejszy tutaj konferencji, Michał Masłowski, jest gorącym fanem dystrybuujących E T F-ów. Ja na przykład jestem raczej fanem akumulujących, ponieważ jest to bardziej, bardziej efektywne podatkowo.
Powiedzmy może o różnicach.
Znaczy, te, te E T F-y, które dystrybuują dywidendy, po prostu co roku czy co jakiś tam ustalony czas wypłacają posiadaczom jakąś, jakąś płatność. I, i jeżeli ktoś trzyma E T F-y po to, żeby na przykład mieć taki dochód z nich, ktoś jest tak, ktoś jest rentierem, chce utrzymywać się jakby z przepływów, które generuje taki E T F, no to, no to dla niego jest to atrakcyjne, bo, bo nie musi sprzedawać jakiejś tam części tego swojego portfela, żeby zasilić, nie wiem, konto, tylko dostaje wypłatę dywidendy i, i z tego sobie żyje.
Ktoś jest rentierem na przykład.
Jeżeli natomiast ktoś po prostu chce inwestować na długi termin, no to pieniądze, które wypłaca taki E T F, no albo trzeba reinwestować i to będzie zawsze mniej korzystne podatkowo, no bo będziemy musieli najpierw zapłacić podatek od dywidendy, później to zainwestować, więc ponosimy koszty z tym związane. Więc przy długoterminowym oszczędzaniu wydają się lepsze E T F-y akumulujące, ponieważ są bardziej efektywne podatkowo, w takim uproszczeniu yy, mówiąc.
Mhm. Na liście też mieliśmy tu kilka w sumie, pojawiło się trzy, trzy tematyczne E T F-y na właśnie uran. Tutaj mamy też E T F na, w, działający w branży półprzewodników. Zapytam, jak należy podchodzić do takich E T F-ów tematycznych? Ile miejsca w portfelu na tego typu produkty?
E T F-y temat... Mhm.
No właśnie powiem, E T F-y tematyczne, czyli takie, które inwestują w, w kręgu danego tematu, czyli tutaj w tym przypadku na przykład branża półprzewodników.
Tak. No więc E T F-y tematyczne są, takie, są takim krokiem w kierunku od pasywnego inwestowania w kierunku aktywnego inwestowania. Czyli jest to taki w pół drogi pomiędzy aktywnymi funduszami i pasywnymi są takie tematyczne E T F-y, taka trochę odpowiedź na, na pewne mody lub sektory gospodarki, które rozwijają się szybciej niż inne. I jeżeli, jeżeli widzimy taki sektor, jeżeli widzimy obszary, które naszym zdaniem będą rozwijać się lepiej, szybciej, będą przynosiły lepsze zwroty, tak jak teraz też jest na sztuczną inteligencję moda ogromna i, i, i wszyscy uważają, że to zrewolucjonizuje sposób, w jaki funkcjonuje świat i jaki my żyjemy, to, to zainwestowanie w spółki z tej branży sztucznej inteligencji może być bardzo dobrym wyborem i wtedy taki E T F da nam możliwość zainwestowania nie w jedną spółkę, bo możemy kupić akcję po prostu jednej spółki, jeśli chcemy w jakąś konkretną zainwestować, ale jeżeli nie jesteśmy w stanie ocenić, która z tych spółek będzie według nas lepsza od innych, to po prostu zainwestujmy w, całą, w cały ten, w ten sektor właśnie i, i, i przeznaczmy jakąś część portfela. I jaka część portfela chcielibyśmy przeznaczyć, to to jest znowu, nie da się uniwersalnej y, y, odpowiedzi na to udzielić. Y, natomiast no, zdecydowanie je, tego typu inwestycje są bardziej ryzykowne niż y, mocno zdywersyfikowane globalne lub y, szerokiego rynku indeksy. No i w związku z tym no, powinno być to odpowiednio mniej niż, niż w to, to, to co inwestujemy w, w te szerokie indeksy y, mocno zdywersyfikowane typu S and P pięćset.
Bardzo dużo mamy tematów, czas nam się kończy, ale muszę zadać to pytanie. Pytanie o bariery rozwoju E T F-ów. Powiedzieliśmy na samym początku, że rynek na świecie globalny jest ogromny. Tych aktywów jest wiele pod zarządzaniem. W Polsce inwestowanie pasywne dopiero gdzieś tam się do tej świadomości inwestorów przydziera. Jakie są bariery w pana odczuciu rozwoju tego rynku?
Znaczy nie chciałbym zabrzmieć jakoś pesymistycznie, bo barier takich pewnie jest sporo i każdy, kto się zajmuje rynkiem finansowym, mógłby swoje ulubione bariery wymienić. Mi się wydaje, że żeby coś odniosło sukces najczęściej, To bardzo rzadko jest tak, że wystarczy jedną rzecz zrobić i, i już będzie sukces. Najczęściej jest tak, że zadziałać musi kilka czy kilkanaście elementów i jeśli jest to dobrze ze sobą jakoś sprzężone, to wtedy, wtedy gdzieś tam się pojawia ten sukces. No, taką pierwszą barierą, która, która mi przychodzi do głowy niestety, ale ona jest najtrudniejsza do, do, do zwalczenia, no to jest cały czas niska świadomość inwestorów, że w ogóle coś takiego jak E T F istnieje. No, w zależności kto robi badania i w jakim kręgu, no to jest kilka do kilkunastu procent ludzi, którzy wiedzą, co to, co to jest E T F w Polsce. Więc y, oczywiście wszyscy, którzy mają rachunki maklerskie, albo prawie wszyscy, którzy mają rachunki maklerskie, wiedzą, co to są E T F-y. Y, I, i, i część z nich, y, duża część, y, inwestuje nawet w E T F-y. Natomiast y, no jednak y, tych ludzi, którzy mają aktywne rachunki maklerskie w Polsce jest niskie kilkaset tysięcy. Ocenia się, że dwieście, może tam dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Więc no jest to kropla w, w tym, co rzeczywiście powinno być, jakby jaka grupa ludzi powinna mieć, tak jak, nie wiem, dostęp do rachunku bankowego yy, pozwala na kupno tradycyjnych funduszy inwestycyjnych, tak rachunek maklerski pozwala na kupowanie E T F-ów, więc żeby w ogóle rozpocząć kupowanie E T F-ów, trzeba mieć rachunek maklerski i trzeba wiedzieć, yy, co to jest E T F. No i takie właśnie konferencje i, i rzeczywiście na coraz większej liczbie konferencji, szkoleń, spotkań pojawia się temat E T F-ów i no i to z pewnością jakoś tam przybliża, popularyzuje inwestowanie i, i w ogóle inwestowanie długoterminowe, inwestowanie pasywne, inwestowanie w E T F-y w szczególności. Więc myślę, że to jest, że to się będzie zmieniać i, i, i widać po tej liście zresztą, że czy, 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 czy będziemy coś robić, czy nie będziemy, to ludzie będą inwestować w E T F-y, jeśli nie na, na warszawskiej giełdzie, to, to na światowych, ale, ale z pewnością to się już zaczęło i no, z pewnością się nie zatrzyma.
Pasywna rewolucja trwa. I na tym postawimy kropkę.
Tak jest.
Ja Państwu serdecznie dziękuję i już zapraszam na kolejną rozmowę Michał Duniec o gotówce, o tym, kto gotówkę kocha i dlaczego, czyli o gotówkę, oczywiście o funduszach, globalnych funduszach pieniężnych, dlaczego są fajne, dlaczego warto w nie inwestować. Już za chwilę Michał Duniec i jego goście. Ja serdecznie Państwa zapraszam i dziękuję. Dziękuję.